Co tam panowie? Program ma, program mamy.
Za, zaraz kończymy.
Ale, ale możecie, możecie robić zdjęcia, możecie robić od razu. Tak, ja będę odpowiadał i robimy. No, tylko cicho, cicho.
Ro, robię show.
No.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna X T B. X T B. Tu pracują Twoje pieniądze.
Pierwsza połowa, myślę, że do zapomnienia przez, yy, przez przede wszystkim kibiców. Natomiast no to bardzo cenne doświadczenie i cenna lekcja dla sztabu trenerskiego, bo ja sądzę, że w ogóle trenerzy się spodziewali innej postawy. Ja miałem kilka takich założeń na to spotkanie i myślę, że podobny miał sztab. To znaczy, pierwsze, sprawdzić po długiej przerwie zawodników, którzy są w dobrej formie w swoich klubach, czyli Michał Skóraś, czyli Kacper Kozłowski. Ci piłkarze dostali szansę. Kozłowski zagrał dziewięćdziesiąt minut, Skóraś siedemdziesiąt dwa. Drugie założenie, dać zawodnikom, którzy grają mniej, więcej minut. Prawda? Na przykład w przypadku człowieka, który w dużej mierze wygrał nam ten mecz, czyli Piotra Zielińskiego, żeby dać mu to, czego nie daje mu trener Chivu, bo on łącznie w tym sezonie Liga Włoska, Champions League rozegrał sto dwadzieścia jeden minut. Trzecia sprawa istotna w tym meczu to było wygrać. To było wygrać, bo to może się przydać do tego regulaminu rozstawienia w play-offach, czyli te siedem punktów plus zwycięstwo w meczu towarzyskim. I czwarta historia istotna to było zakończyć ten mecz bez kontuzji. I nawet jak kilka razy zadrżeliśmy, to to się ostatecznie udało, bo w sumie się wszyscy pozbierali, nawet Kacper Kozłowski czy, czy Janek Ziółkowski.
Kwestia tylko z y, Franka, bo nie wiem, czy tam nie było, nie było urazu.
Tak, natomiast powiem ci tak, kto mnie zawiódł dzisiaj, no, spodziewałem się więcej po Krzyśku Piątku, biorąc pod uwagę jego dyspozycję w egzotycznym futbolu. Więcej chcę od Sebastiana Szymańskiego, zdecydowanie, niż ten jeden strzał niecelny. No i Przemek Frankowski, on dostał dzisiaj szansę po dłuższej przerwie, żeby zagrać w reprezentacji. No i trzeba powiedzieć, że wypadło to, wypadło to słabo. Wypadło to słabo. Wydaje mi się, że ci, którzy weszli w drugiej połowie, napędzili ten mecz. I Karol Świderski, fajna zmiana. I wydaje mi się, że Paweł Wszołek od razu zdynamizował prawą stronę. Szukał tej, tej takiej mocnej, otwartej, agresywnej gry. Do linii, wrzuta, idę, zamykam, nie boję się. Także chyba tego oczekiwał też trener Urban po, yy, po, po Przemku Frankowskim. No, w sumie nie było na kogo wymienić też Krzyśka Piątka, bo, bo wiemy, że na to zgrupowanie przyjechało trzech napastników, Adam Buksa jest kontuzjowany. Młodzieży po prostu nie ma. Młodzieży nie ma. My się dzisiaj możemy oszukiwać, ale tak naprawdę to, to, to za chwilę będziemy grać jak reprezentacja Hiszpanii, Vicente del Bosque <laughs> w tych reprezentacjach młodzieżowych, bo po prostu nie ma, nie ma młodych chłopaków, którzy strzelają regularnie bramki, prawda? Brakuje nam zdecydowanie tych, tych dziewiątek.
Panie, Ma...
Młodzież przyszła. Młodzież.
Panie Mateuszu, pewnie będzie trochę. Witamy, witamy was serdecznie.
Jak?
Słuchaj, ja, jak się wam mecz podobał?
Podobało się chłopcy?
Bardzo fajny! Tak!
Tak, bardzo fajnie.
Bardzo tak!
Słuchajcie, dobra pierwsza połowa?
Tak, bardzo!
Dobra.
Kto, kto bohaterem?
Eee, Piotr Zieliński.
Piotr Zieliński.
Zieliński, Zieliński.
Piotr Zieliński, pięknie.
Piotr Zieliński.
Dobra.
Panie Mateuszu, e, o, porozmawiamy sobie o tych e, wszystkich personaliach, ale e, tak oglądając pierwszą połowę spotkania, to e, było przede wszystkim dużo niedokładności, dużo takich prostych błędów technicznych i też drugi minus to niestety słynne, wisiało w powietrzu w pewnym momencie.
Znaczy ja... ja so... Słuchaj, my kiedyś pojechaliśmy na Złoty Krążek. E, takie były zawody międzywojewódzkie, międzyszkolne na łyżwach. To takie były, wiesz, elementy z hokeja na lodzie. No i chcieliśmy przyszpanować na tym lodowisku w Nowym Targu. U, u nas się chyba wtedy ostrzyło łyżwy na rowek, bo był jeszcze inny rodzaj lodu. No i chcieliśmy tak wypaść, żeby przyszpanować w tym Nowym Targu przed publiką, a, a tam wszyscy mieli naostrzone te łyżwy na, na płasko, bo, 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 bo była inna technika jakby produkowania lodu i, i od razu wywaliliśmy orła. Więc tak myślę, że dzisiaj Polacy w wielu fragmentach wyglądali w pierwszej połowie, że miałem wrażenie, że Przemka Wiśniewskiego w tym momencie, o Grzesiu idzie, mam takie wrażenie, że Przemka Wiśniewskiego to po tych czterdziestu pięciu minutach, pewnie chłopaki potwierdzą, co grali w piłkę w studiu, że jego już dwójki bolą, bo za każdym razem najpierw następowało hamowanie, yy, ugięcie nóg, yy, próba jakby za wszelką cenę utrzymania równowagi, a potem dopiero myślenie o tym, jak podać, jak się ustawić, czy, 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 jak, czy jak akcję rywala zatrzymać. Więc no, naprawdę duże problemy. Ta, ta murawa fatalna. Też, też Polacy nie chcieli na tej murawie trenować, żeby jej całkowicie nie zorać. Widać, że w tej Nowej Zelandii, co, co mówił Oskar, cały czas pada, jest zielono, bo, bo zdecydowanie w tej pierwszej połowie przy tym padającym deszczu czuli się na tej murawie Nowozelandczycy. Eee, graliśmy po prostu słabo, graliśmy niedokładnie, nie było w tym takiego spokoju, nie było cierpliwości, nie było, nie było polotu, nie było takiej lekkości. Jakby wszystko zostało zapomniane przez, przez te ostatnie kilka tygodni od, od meczu z reprezentacją Finlandii.
E, słuchaj, to plusy, minusy, kilka...
Cześć. Ile? Ile tam dzisiaj? Co na, ile na liczniku?
Nie no, panie Mateusz, spokojnie, spokojnie. Ale szacun, że pan wychodzi tak do ludzi, naprawdę.
Dziękuję, zawsze wychodzę.
Słuchaj, to jest jak w tym, jak dzisiaj w meczu, zero jeden jeszcze autem można jechać. E, wracając do meczu, plusy, minusy indywidualnie. Kilka już wymieniłeś, ale, ale tak, żeby to wszystko podsumować.
Nie no, nie no, ja tak powiedziałem w transmisji Don Pietro, no pan piłkarz Zieliński, bo, bo myślę, że on tak grał bardzo dobrze z Holandią, grał wyśmienicie z Finlandią i dzisiaj było po prostu widać, że, że ten facet e, Kompletnie inaczej dotyka piłki, on ma zupełnie inną technikę prowadzenia piłki. Nawet jeśli ta murawa jest trudna i wszyscy się przewracają, to on się nie przewraca, to on zawsze się potrafi obrócić, to on piłkę przyjmie. Bramkę strzelił stadiony świata, ale nie tylko bramkę, to była akcja w ogóle. Najpierw zaczął od klepy, cały czas w ruchu, potem idealnie wypieszczona ta piłka wewnętrzną częścią lewej stopy, która, która gdzieś tam zaprosiła do akcji ofensywnej Pawła Wszołka. Paweł tam się lekko gubił, jakby zbierał monety na tej, na tej murawie, natomiast się ostatecznie podniósł, podał do Piotrka, przełożenie, przyjęcie kierunkowe Ziela, zgubił gościa, pod poprzeczkę, piłka odbita od lady i, i wyjąć. Także wszystkie bramki, które strzelał Zieliński na Śląskim, Korea, Szwecja baraże, piękna i dzisiaj, i dzisiaj naprawdę bramka fantastyczna, piętnaste trafienie w reprezentacji. Co tam panowie? Program, ma, program mamy.
Za, zaraz kończymy. Yy,
Ale, ale możecie, możecie robić zdjęcia, możecie robić od razu. Tak, ja będę odpowiadał i robimy. No, tylko cicho, cicho.
ro, robię show.
No.
Panie, panie Mateuszu, w takim razie kto poza, kto, po, kto poza Piotrem?
Tu jest kamera, to, to nie Kto poza Piotrem? Wiesz co? No myślę, że druga połowa zbudowała Janka Ziółkowskiego, że, że w tej drugiej połowie miał naprawdę kilka fajnych, fajnych interwencji. Mam też na pewno wielki szacunek do Bartka Drągowskiego za tę interwencję nogami w pierwszej połowie, ale musi popracować nad wznowieniami, no bo jednak nie można pięć razy kopnąć w aut i, i wprowadzić taką nerwowość w rozegraniu. Yy, Słuchaj, Adaś, selfie walniemy, dobra, jest. Yy, Kto, kto tutaj? Świder? Cichutko. Świder, Świder na plus. Dobra zmiana.
Okej.
Także on mi się, on mi się podobał w tym meczu.
Z tyłu?
Piotrowski, Piotrowski mecz wybiegał. No Kędziora, wiesz, tak za bardzo widoczny może nie był, ale, ale bym powiedział, że, że dominowała solidność. Przemek Wiśniewski po prostu zawiesił sobie poprzeczkę w tych dwóch meczach na wysokości trzeciego piętra. I teraz każdy oczekuje, że to będzie w każdym meczu tak samo. Ale dzisiaj bym go troszkę tłumaczył, Adaś, bo, bo jak mówię, no przyczepność była lodowiskowa.
Yy, minusiki?
Minusiki też powiedziałem. Mało Krzysiek Piątek, mało Sebastian Szymański, zdecydowanie mało Przemek Frankowski.
A Piotrowski, Kuba?
Kuba solidny, ale też, też ja mu mówiłem w transmisji.
Bo widziałem w internecie, tak przejrzałem Twittera, sporo mu się dostało za te takie niedokładne zagrania, przyjęcia, taką niechlujne.
Ja nie kry... Słuchajcie, ja nie krytykuję, ja nie krytykuję młodych ojców.
Ojca się nie krytykuje.
Wczoraj Kuba Piotrowski nie był obecny na treningu, zwolnił go trener Urban. Przede wszystkim Janek, oprócz tego, że wielkim piłkarzem był i jest doświadczonym, mądrym trenerem, to jest człowiekiem i wie, że dla Dla chłopaka to był najważniejszy dzień. Rodzi mu się dziecko, rodzi mu się syn. I jednak wrócił na zgrupowanie, miał go zaplanowanego w pierwszym składzie, wystawił go w pierwszym składzie, także Liama Piotrowskiego witamy na świecie. A jak tata dzisiaj miał kilka słabszych zagrań, to, to myślę, że trzeba mu po chrześcijańsku, po ludzku po prostu wybaczyć.
Ale, ale widać, widać, Mati, że jesteś blisko boksu, bo ty do tych zdjęć tak cały czas, wiesz, na, ba na balansie ciała.
Na, na Alego, na ale, na Alego, na Alego, na Alego.
Szacunek za wytrzymałość. Szacunek za wytrzymałość.
Tak.
Nie, no ale no, dla siebie.
Słuchaj, to ostatnia kwestia. Liam Szczęsny, a także Liam Piotrowski w reprezentacji. Widzisz to?
Widzę, widzę ten duet. Liam jeden do Liama drugiego, jeszcze wiesz, jeszcze Liama Nessona nam brakuje <laughs> i rozwalimy wszystkich.
Tak, słuchajcie, tak jak piszecie, to, to Makrusa mamy tylko takiego, na jakiego sobie y, zasłużyliśmy. Wracamy do studia i później jeszcze pewnie będziemy się łączyć, jakieś wywiady postaramy się wam y, podrzucić.
Adaś, to tylko powiedz, kto według was wikingiem meczu? Michał Skóraś, Piotr Zieliński czy Jan Ziółkowski?
Y, Mati Wiking, Don Pietro?
A nie, ja właśnie chciałem pochwalić Michała Skórasia, bo kilka fajnych akcji w pierwszej połowie, potem, no, potem, potem lekko padł, ale, ale myślę, że jak nie ma Nikoli Zalewskiego, to, to wyjdzie nam duecik yy, po prostu.
Chyba wywalczył sobie skład.
Drugi skład dzisiaj był dobry, czy nie?
Który drugi?
No drugi, tak naprawdę drugi.
No nie był drugi, to był taki, wiesz, przepołowiony, no.
Dwa i pół powiedziałbym.
<laughs> Nie, no ta, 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 sześćdziesiąt. Ja myślę, że Skóraś zagra z tej drużyny.
Ale nie porywał.
Skóraś, Wiśniewski, no ale wiesz, no w wystawie myślę, że trener i, i Skórasia z Kaszem na dwóch stronach i, i dzisiaj, wiesz, no Kamek za lewym.
Tak. Kamek za, za lewym, Szymański, Zieliński.
Czyli, czyli za trzy dni będzie lepiej.
Za trzy dni będzie, z...
Za cztery.
no nie, no będzie Lewandowski, będzie Kasz, yy, będzie, będzie duet z Porto, nasz beton z Porto.
Obrona pewnie bez zmian. Wiśniewski myślę, że też mimo wszystko.
No Wiśniewski zostanie, będzie lepsze boisko, będzie inna motywacja, będzie Slisz.
Y, Slisz, Zieliński, Szymański.
Motywacja jest chyba najbardziej ważną rzeczą w tym wszystkim.
Pano, panowie, myślę, że możecie spokojnie usiąść w niedzielę przed telewizorem. Najpierw to przyjść na piętnastą na mecz Polska-Niemcy Old Boy, a potem, a potem o dwudziestej usiąść tam spokojnie, położyć dzieci spać i, i będzie dobrze.
Aha. No trochę mam duże dzieci, ale okej.
No ale, no, ale nawet duże dzieci potrzebują spać. <laughs>
<laughs> Panowie, dziękujemy bardzo. Wracamy.
A, wikingiem meczu Piotr Zieliński, nie może być inaczej.
Tak jest.
Don Pietro.
Tak jest.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna X T B. X T B. Tu pracują Twoje pieniądze.